Zdzisław Lademann. W połowie gorącego lata wybraliśmy się do Gdyni. To piękne miasto leży bezpośrednio nad Morzem Bałtyckim. Wraz z Gdańskiem i Sopotem Gdynia wchodzi w skład Trójmiasta i jest jednym z najludniejszych miast w Polsce. Każdy, kto choć raz zobaczył to piękne miasto, chce je jeszcze raz odwiedzić, a ci, którzy mają taką możliwość, osiedlają się tutaj na stałe. Impulsem do rozwoju miasta była budowa portu, który powstał w celu zapewnienia Polsce dostępu do morskich szlaków i bazy marynarki wojennej wobec niepewnej sytuacji w wolnym mieście Gdańsku. Obecnie w Gdyni znajduje się szkoła morska, teatr muzyczny, w którym od 1986 roku odbywa się Festiwal Polskich Filmów Fabularnych, Akwarium Gdyńskie, Muzeum Marynarki Wojennej, Planetarium i wiele innych ciekawych miejsc wartych odwiedzenia. Zaledwie pół godziny drogi od Gdyni znajduje się miejscowość Rekowo Górne. Ta mała osada kaszubska położona jest w powiecie puckim na wschodnim krańcu Puszczy Darżlubskiej, w pobliżu drogi krajowej nr 216. Rekowo Górne, do niedawna także sołectwo gminy Puck, zostało włączone w obszar miejski miasta Redy jako jej północna dzielnica. Sprawiło to, że z roku na rok zaczęło przybywać tu mieszkańców, którzy pobudowali swoje domy i w chwili obecnej Rekowo Górne stało się bardzo prestiżowym osiedlem z wieloma pięknymi domami. W jednym z takich domów mieszka Zdzisław Lademann, którego postać chcemy przedstawić w tym reportażu. Jego posiadłość znajduje się w bliskiej odległości lasu, co ma swoje zalety i wady. Niebywałą zaletą jest czyste powietrze i piękne widoki, a wadą jest wielka ilość jastrzębi, które czyhają na gołębie pana Zdzisława. Jest to olbrzymi problem w tej hodowli, bowiem corocznie ginie śmiercią tragiczną dość pokaźne stado młodych ptaków. Mimo tych przeciwności losu hodowla pana Zdzisława jest na bardzo wysokim poziomie. Zdzisław Lademann to hodowca znany wszystkim hodowcom w Polsce i za granicą. Jego długoletnie sukcesy hodowlane i lotowe na poziomie krajowym i międzynarodowym uczyniły go prawdziwą ikoną sportu gołębiarskiego. Jest człowiekiem bardzo pracowitym, a jego konsekwencja w działaniu zasługuje na uznanie. Tak pozytywne cechy charakteru sprawiły, że odnosi sukcesy nie tylko w pracy z gołębiami, ale przydały mu się w życiu prywatnym i zawodowym. Pan Zdzisław posiada szczęśliwą rodzinę i dobrze prosperującą firmę z branży budowlanej. My skupimy się jednak na gołębiach.
W filmie tym postaramy się dowiedzieć się jak najwięcej szczegółów z życia tej hodowli, poznać tajniki hodowlane mistrza i zobaczyć wspaniałe ptaki, które dostarczają tyle radości naszemu hodowcy. Zdzisław, powiedz nam, kiedy wstąpiłeś do Związku Hodowców Gołębi Pocztowych?
Do związku wstąpiłem w 1986 roku i miałem, jak człowiek na początku próbował różnymi gołębiami, też już były wyniki, ale takie klasowe gołębie to jak trafiłem na gołębie Wójtowicze od Waldka Kanikuły, generalnie one były, to te gołębie mam do dziś dnia, gdzie teraz też bardzo dużo nasprowadzałem gołębi, ale jednak w tych Wójtowiczach największy procent gołębi był, które chodzą. Do dziś dnia mam te gołębie i też w tym roku zrobiły najlepsze wyniki to właśnie z tych gołębi.
Z gołębiami od Waldka Kanikuły wiąże się ciekawa historia. Opowiedz nam, jak to było.
Bo tutaj od Waldka Kanikuły, jak wziąłem te dwa Wójtowicze, one zostały w rozpłodzie dlatego, że były niesamowitymi lotnikami. Od razu na młodym locie miały po 5 konkursów, jako roczne po 12 konkursów i wtedy przyprowadzałem się właśnie tutaj z Sopotu, bo latałem w oddziale Sopot i te gołębie zostały w rozpłodzie i to tak przypasowało, że dały wiele wybitnych lotników te gołębie. I dlatego właśnie rozmnożyłem te gołębie i tak zawsze tylko dokupuję coś do tych gołębi.
Jakie gołębie dokupiłeś do swoich bazowych ptaków?
To mam też no, sprowadzane zawsze, żeby coś tam dołożyć do krwi. Trochę gołębi kupiłem od Reinharda Mila, to tam on też sprowadza, to ma przeróżne gołębie. I Prangę, Vandenabele, no ogrom ma tych ras. Także zawsze coś tam sobie wybiorę i coś dokładam do tych Wójtowiczy, żeby mieć coś czym parować.
A oprócz gołębi od Reinharda Mula masz jeszcze jakieś inne ptaki w rozpłodzie?
Też super, super gołębie dostałem <clears throat> od Krzyśka Kawalera. Podarował mi dwie samiczki, które lotują do dnia, są sześcioletnie. I jedna jest na dalekie dystanse, gdzie mi Krzysiek od razu powiedział, że na maratony i tego, i też właśnie już ją do rozpłodu, tego, bo sześcioletnia, to ją przekazałem do rozpłodu i bardzo fajnie właśnie po niej lotują. A jedna do dziś dnia nią lotuje, sześcioletnia, i jeszcze w tym roku była tam druga na oddział i trzecia, jako sześcioletnia. Także też wybitne samice.
Wiemy, że jesteś sędzią gołębi, znasz się na gołębiach jak mało kto. Jakie cechy dobrych gołębi preferujesz u swoich ptaków?
Dla mnie najważniejsze w gołębiu się liczy jakość upierzenia. Musi być jedwabiste. No i generalnie wrzucam gołębia do rozpłodu, gdy zasłuży się Wynikami, lotami, bo no, na wygląd, a w głowę nikt nie zajrzy. Sprowadzam gołębie, to od razu lotuję tymi gołębiami, że nie, że tam, co to znaczy gołąb rozpłodowy, on musi iść do rozpłodu, tak? To on najpierw musi pokazać, on musi zasłużyć na rozpłód.
Z tego co słyszymy, wszystkie ptaki, jakie sprowadzasz do hodowli, zostają poddane ostrej selekcji. Czy dobrze to zrozumieliśmy?
Tak, jak on zasłuży, jak zaczyna się wybijać, no to wtedy jest w locie, a jak osiągnie swój wiek, to do rozpłodu, nie?
Czyli każdy ptak, zanim znajdzie miejsce w gołębniku rozpłodowym, musi wykazać się w lotach. Jest to dość niespotykana metoda. Większość hodowców postępuje wręcz odwrotnie. Po zakupie gołębi u innych hodowców umieszczają je w gołębniku rozpłodowym, a potem testują ich potomstwo w lotach. Nieraz jest tak, że nic z tego nie wychodzi i gołębie nie sprawdzają się w lotach. Traci się wtedy dużo czasu i pieniędzy. Zniechęca to wtedy hodowców do dalszej pracy z tymi gołębiami i usuwają oni daną rodzinę gołębi ze swojego gołębnika. Potem próbują zakupić ptaki u innych hodowców. W obecnych czasach każdy chce osiągnąć sukces natychmiast, ale niestety gołębie uczą nieraz pokory i cierpliwości. Na obszernej działce Zdzisław Lademann wybudował piękny dom i bardzo okazałe gołębniki. Może opowiesz nam teraz co nieco o swoich gołębnikach.
Tutaj <clears throat> w tej połówce pierwszej są gołębie młode. Jest tam dosyć dużo miejsc dla tych młodych. Ja tam zawsze młodych trzymam około setki, ale tam by i 200, na 200 miejsc jest, ale nie ma takiej potrzeby. Tutaj trzymam wdowy, samiczki i tutaj są 4 połowy na wdowce.
Ile młodych zostało po lotach w twoim gołębniku?
No po lotach zostało 60.
A ile młodych wystawiłeś do lotów konkursowych?
80 było na spisie. No i tutaj trzymam gołębie rozpłodowe po prawej stronie. Tam jest tylko i wyłącznie rozpłód.
Przejdziemy teraz do środka gołębnika, gdzie Zdzisław opowie coś więcej o swoich gołębnikach.
Tu jest gołębniczek dla dziewczyn. Tutaj sobie zamykam po nakarmieniu. Potem je na oblot wypuszczam. Tutaj wychodzą. Wychodzą, wtedy przeganiam tutaj samce. Zamykam samczyki i ten. Tutaj samicom mogę tam wypuszczać ich, jak chcę, do kąpania. Tak, no.
Wentylacja tutaj jest bardzo dobra, bo tutaj wchodzi tam, jest miejsc na 60 samiczków i tyle akurat hoduje. Gołębnik jest cały zrobiony z drzewa i gołębie no praktycznie biorą tutaj, no formę mają od pierwszych lotów, że nie trzeba ani dogrzewać, ani nic. Mówię, wentylacja jest super. Możemy przejść dalej. Tutaj, tu są samce. No i tutaj mam 4 połowy na samczyki, gdzie tutaj nigdy nie jest pełno tych samców, bo tutaj mam gniazd 16, a tak mam po 12, po 13 samczyków w każdej połowie. Do parowania to sobie zamykam, żeby było lżej. Każdą połowę samców, żeby było prościej. Wentylacje tu są też. Samczyki też tutaj po prostu mogą sobie wychodzić do kąpania. Wloty są 3, szerokie anteny. System Benzik M1.
Trzeba przyznać, że gołębniki w środku, jak i na zewnątrz prezentują się wyśmienicie. Jednak nie ich wygląd zewnętrzny świadczy o ich sile. Ich głównym atutem jest przestronność, świetna wentylacja i wspaniały mikroklimat, jaki w nich panuje. Ptaki z wielką przyjemnością wracają do tych gołębników, co widać po listach konkursowych. W hodowli ważną rolę odgrywa ich prawidłowe prowadzenie. Zdzisław opowie nam teraz o tym, jak postępuje ze swoimi ptakami.
Gołębie w pary łączę koniec lutego. Wtedy to tak wychodzi, że pierwszy, drugi lot idą z młodych, bo wychowuję po dwa młode, jak się da, chyba że coś tam nie wyjdzie, bo wiadomo, zimą, zimno, to tam nieraz coś tam nie tego, ale generalnie wszystkie młode zostawiam i tak jak mówię, pierwszy, drugi lot one idą po prostu z młódka, no i potem je rozdzielam.
A kiedy zaczynasz oblatywać swoje gołębie?
Gołębie zaczynam oblatywać na wolny oblot w marcu i to niedużo, z tydzień, dwa, żeby po prostu tylko wyszły i weszły, żeby wiedziały, gdzie mają wejść. Z tego względu, że strasznie tutaj u mnie jastrzębie atakują i wtedy często wywożę te gołębie na treningi przed lotami, a w lotach, przed krótkimi lotami 2 razy w tygodniu, a przy długich lotach to raz w tygodniu, z tego względu, że ja ich nie pokazuję do motywacji, tylko wywożę właśnie dzień przed, żeby gołębie zdążyły odpocząć sobie. Obloty u mnie wyglądają rano o godzinie 6.
No to wiadomo, no najpierw samce, potem samiczki i wieczorem tak około 17, wiadomo, zależy też od czasu, od pogody, ale to tak mówię, rano o 6, a o 17 samiczki, także dwa razy jest oblot. W pozostałe dni, jak nie wywożę.
A jak często wywozisz swoje ptaki?
Gdy się zaczyna sezon lotowy, no to wywożę te gołębie dwa razy, zależy od trudności lotu. Jak są krótkie loty, no to tam wtorek i piątek, właśnie dzień przed koszowaniem, żeby po prostu zdążyły sobie przez noc te gołębie, żeby się zdążyły uspokoić. A jak są 500, no to raz tam w tygodniu, po prostu dzień przed koszowaniem.
A jak to wygląda po przylocie gołębi z lotu?
Po przylocie <clears throat> z lotu to zależy od ciężkości lotu. Jak lot jest bardzo lekki, to zostawiam ich do wieczora. Jak jest bardzo ciężki, to odkładam od razu. Odwrotnie to, co ludzie robią. Bo on musi odpoczywać sobie, a nie, że jeszcze resztkami sił tam grucha do partnera, nie?
Zdzisław Lademann lotuje metodą totalnego wdowieństwa, ale jak sam to wspomina, w tej metodzie o sukcesie lotowym decydują drobne szczegóły, na jakie musi zwrócić uwagę każdy dobry hodowca. Na pewno podstawową sprawą jest dobra karma i prawidłowe karmienie ptaków. Również bardzo ważne jest, by nie stosować w ogóle antybiotyków i innych lekarstw. Zdzisław bazuje na środkach z Centrum Zdrowia Gołębia i wyłącznie podaje ptakom preparaty oparte na ziołach. Zdzisław, powiedz nam, jak karmisz swoje gołębie?
Przy karmieniu akurat z rozpiski się nie da mieć, bo to no, każdy tydzień wymaga czegoś innego. Jest inna pogoda, inny wiatr. Jak jest z silnym wiatrem, to trzeba ich lżej nakarmić, żadnych strączkowych. A znowu jak są loty pod wiatr i dłuższe loty, to muszą mieć karmę ciężejszą. Ja generalnie wtedy im tutaj sypię do oporu, że zostawiają, resztę tam wysypię młodym. To i wtedy z taką karmą, gdzie jest dużo słonecznika łuskanego, takich oleistych. A jak są lekkie loty, no to super dietę i takie lżejsze karmy. I wtedy wydzielam im.
Co według Ciebie oprócz karmienia i suplementacji wpłynęło na tak ogromny sukces Twojej hodowli?
No myślę, że to też jest jakość gołębi, bo na pewno musi być jakość gołębi, wyselekcjonowane te gołębie. Bo ja na przykład w tym roku do 50 dałem 19 gołębi i to takie naprawdę, no co cały czas czołówki robią. Bo niektórzy wkładają 50 gołębi, a tylko tyle, że on go daje do 50, że on stary jest. To ja wolę w to miejsce jakiegoś rocznego, szybkiego gołębia dać. Chodź, chodź, chodź.
No chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Z młodymi to jest całkiem prosta robota. Młody tylko ciągnie do karmy. Ja tutaj w ogóle na wiosnę to tak sobie wychowuję około 140 młodych, z tego względu, że te 40-50 zawsze weźmie mi jastrząb. I tak około stówki jest do lotu. Jak się rozpoczyna pierwszy lot konkursowy, to jest około stówki. 95, 105, no w tym roku akurat się udało zrobić tutaj 105. No i no młody musi być dobrze karmiony, wiadomo, młody lubi dyscyplinę. Cały czas on musi być głodny generalnie. Jak to mówię, karmiony widelcem. Po odsadzeniu te młode dostają karmę strączkową, bardzo dużo tych strączkowych. Później, gdy już tam miesiąc przed lotem, przechodzimy na taką lżejszą karmę, żeby gołębie się dobrze rozlatały. I wtedy ich karmię 2 razy dziennie, tak po 1,5 grama na gołębia, że one są praktycznie wciąż, wciąż głodne. Cały czas, że się słuchają.
A czy przyciemniasz gołębie młode?
W takich najlepszych latach, gdzie się nastawiałem typowo na młode, żeby robić dobre wyniki, to gołębie przyciemniałem. Może tutaj troszeczkę pokażę. Tu był taki automat nastawiony. O, już rolety szły na dół. Było przyciemnianie gołębi, ale jednak te gołębie mi się nie sprawdzały jako roczne. Nieprzyciemniane lepiej idą jako roczne i dwuletnie. Od lipca zaczynam, tylko teraz nie przyciemniam, a od lipca zaczynam doświetlać do 23 te gołębie, żeby tych małych piórek pokrywowych nie gubiły, żeby miały czym lotować.
Czy masz problem z chorobą adeno?
Moje gołębie tutaj adena nie mają, bo daję lekką karmę, do wody zakwaszacze, na grzyby. Także no, myślę, że to też jest dużą przyczyną tego, że nie dostają tego adena. Ja lotuję na karmie z Van Robajsa i to jest pomieszana tutaj dla młodych 20, numer 26 i 29. To jest taka super dieta i taka lotowa bez żadnych strączkowych.
Poznaliśmy już sposób prowadzenia gołębi w tej hodowli, zobaczyliśmy, jak wyglądają gołębniki. Teraz chcielibyśmy skupić się na tym, co chyba najważniejsze, czyli na gołębiach, jakie tu zamieszkują. Zdzisław, zaprezentuj nam swoje najlepsze ptaki.
Znaczy jest to gołąb po tej mojej złotej parze, po tych Wójtowiczach. Jest to samica trzyletnia, 828 o numerze. Jest to samica, która ma 6 pierwszych miejsc w swoim życiu. 2 drugie i 2 trzecie. Jest to po tej samej parze, po tej mojej złotej parze, po tych Wójtowiczach, siostra, tylko z drugiego lęgu i tak samo wybitna lotniczka, podobnie jak tamta, tylko że nie ma tyle pierwszych miejsc, ale też bardzo czołowe miejsca robi i w tym roku jest u mnie w drużynie w kategorii B. Jest to też trzecia siostra po złotej parze, numer 884. Ta samiczka z lotu maraton na 14,5 tysiąca gołębi była 12 na cały okręg. I też bardzo dobrą lotniczką jest, tak jak siostry. Także naprawdę ta para jest udana. Dała wiele wybitnych lotników. Tu też samiczka mi super chodziła. Jest to od kolegi Reinharda Mila z gołębi Worters i Van den Abele, krzyżówka. I samiczka też była 3 razy w pierwszej dwudziestce na oddział. Także też mi pomogła w kategorii B. Ta samiczka tak samo. Jest to od kolegi Rajny Myla z gołębi Degus. I też tak samo jak tamta była 3 razy w pierwszej dwudziestce na oddział i też ładnie mi kategorię B zamknęła. Tu jest samiczka od Krzyśka Kawalera, 15 rok. Ta samiczka ma z 20 dyplomów przez swoje życie i w tym roku już będzie przeznaczona do rozpłodu. W tym roku jeszcze jako sześcioletnia też zdobyła dyplom. Tu jest samiczka od mojego przyjaciela Andrzeja Labudy. Jest to samica, która była 3 razy w pierwszych 15 na oddział i bardzo lubi loty pod wiatr, jakieś ciężej. Może ona była i więcej razy, tylko że do kategorii B, co ją brałem, to ma najgorsze miejsce jest jej 15. Tu jest samiczka, która w kategorii B zrobiła Kofi 10. Jest to po gołębiach, po holenderce, którą odsprzedałem koledze. Tutaj mam roczną samiczkę, numer 94. Ta samiczka w 5 lotach powyżej 300 km ma Kofi 24. Jest to z tych gołębi, których przedstawiałem pierwszych, po tym, to już jest po dzieciach, po tej 828, po złotej parze, ale to już jest po dzieciach. Jest to samiec, wybitny lotnik, teraz wybitny rozpłodowiec, bo jest to samiec z mojej złotej pary.
Ta para wydała, jej dzieci i wnuki na pewno zdobyły ze 100 pierwszych miejsc. Ten gołąb już jest teraz, bo to jest 11 rok, jako trzyletni był czwarty w Polsce w klasie wyczyn, przez 2 lata miał 12 600 konkursu kilometrów. No i większość gołębi mam po tym gołębiu. Za chwilę zademonstruję jego samiczkę. Jest to tego samczyka samiczka. To jest też tak samo jak on, 11 rok, na olimpijskich jeszcze obrączkach. I ta para sobie zasłużyła, poszły do rozpłodu obydwa, bo jak było stare GMP kiedyś, brało się 4 gołębie po 8 konkursów, to te gołębie były w drużynie jako trzyletnie i nie straciły ani punkta w całości. Miały prawie komplet w 8 lotach. I one tak zostały w parze i właśnie dają wybitne lotniki. Przypasowało to tak. Teraz przedstawię tutaj 4 gołębie właśnie po tej złotej parze, które sobie tam wrzuciłem do rozpłodu i też właśnie po nich ciągnę młode. To, co nieraz dokupuję, to próbuję mieszać z tymi gołębiami. To jest właśnie po tej parze, które sobie zasłużyły na tak zwany prawdziwy rozpłód. Tam pokazałem samiczkę, córkę tej pary. Tutaj chcę pokazać 3 samce po kolei. Praktycznie to są identyczne gołębie, niczym się nie różnią. Tu jest to samo, co mówiłem po tej samej parze. Obejrzymy następnego. To jest po tej samej parze, najstarszy gołąb, 0,14 rok po tej parze. On tu najbardziej podobny jest właśnie do ojca. Tu <clears throat> na próbę wziąłem, sprowadziłem do krzyżówki gołębie od Hartmuta Villa, czerwone. Tego gołębia akurat kupiłem ze wspólnego gołębnika z Małopolski. Ten gołąb w finale był 17. Także będziemy próbowali. Tu też zakupiłem gołębia, ale już wcześniej, z 3 lata temu. To jest od Rajny. Jest to z gołębi Olympique Nils, po którym już mam młode i bardzo ładnie chodzą. Pokażemy, jaki ten gołąb jest silny, ładne plecy ma. Może tutaj tego nie będzie widać, ale ma przepiękne upierzenie. Skrzydełko sam podaje. Naprawdę super gołąb. O, jest to córka tego Olympique Nils, tego samczyka, co przed chwilą pokazałem z rozpłodu. Ona praktycznie jest identyczna jak ojciec. I bardzo fajnie leciała. Nawet dawałem ją do dziesiątki, do GMP, do tej drużyny, którą w miarę tam zamknąłem w tym roku.
Także bardzo ładna samiczka.
Zaprezentowane ptaki są niesamowite. Przyczyniły się bezpośrednio do olbrzymich sukcesów lotowych, jakie Zdzisław Lademann odnosi od wielu lat w sporcie gołębiarskim. Bez słowa przesady możemy stwierdzić, że nasz rozmówca jest jednym z najwybitniejszych hodowców nie tylko tutaj na Pomorzu, ale i w całym kraju. O jego wieloletniej karierze świadczą prezentowane teraz na ekranie trofea. Jest ich nieskończenie wiele i to, co znajduje się w jego gabinecie, to tylko ułamek tego, co wywalczył, lotując ponad 30 lat gołębiami. Zdzisław Lademann odnosił sukcesy na poziomie ogólnopolskim i kilkakrotnie stawał na podium. Reprezentował też Polskę na olimpiadach, a w 2014 roku w Brnie zajął pierwsze miejsce w kategorii standard. Lotuje z wielkimi sukcesami zarówno gołębiami młodymi, jak i gołębiami dorosłymi. Na podkreślenie zasługuje fakt, że jego ptaki spisują się fenomenalnie nie tylko w lotach konkursowych organizowanych przez Polski Związek Gołębi Pocztowych, ale także odnoszą spektakularne sukcesy na wspólnych gołębnikach. Na wspólnym gołębniku Kosakowo jego ptak o numerze PL 072 21 5104 został pierwszym asem. Z kolei na wspólnym gołębniku Małopolska gołąb o numerze PL 072 21 566 został drugim asem. Niewielu hodowców w Polsce może pochwalić się świetnymi osiągnięciami w lotach konkursowych i w lotach na wspólnych gołębnikach. Na uwagę zasługuje również fakt, że jeden wspólny gołębnik znajduje się na północy, a drugi na południu naszego kraju. Świadczy to o niebywałej klasie gołębi Zdzisława Lademanna. Radzą sobie świetnie w każdych warunkach i w każdym terenie, to rzadkość. Roczny sezon lotowy był bardzo udany i Zdzisław Lademann zajął na poziomie okręgu Gdańsk tytuł mistrza w kategorii B z 50, a w kategorii B z całości i w intermistrzostwie. W kategorii GMP został pierwszym wicemistrzem, a w kategorii D i w kategorii gołębie młode został drugim wicemistrzem. W regionie drugim Północ został mistrzem w kategorii B zarówno z 50, jak i z całości oraz mistrzem w intermistrzostwie, a w kategorii GMP został pierwszym wicemistrzem. W pozostałych kategoriach plasował się również bardzo wysoko. Całość wyników z tego roku, jak i z kilku ostatnich sezonów prezentujemy teraz na ekranie. Przedstawiamy wyniki tylko z okręgu, regionu i Polski, bowiem lista jego wszystkich osiągnięć jest nieskończenie długa.
Tak wspaniałe osiągnięcia są zasługą wyselekcjonowanych gołębi o znakomitym pochodzeniu, ciężkiej i systematycznej pracy hodowcy, prawidłowemu karmieniu i mądrej suplementacji witamin i preparatów. Zdzisław Lademann w swojej hodowli zaufał preparatom z Centrum Zdrowia Gołębi i nie zawiódł się. Dzięki nim jego ptaki są w pełnym zdrowiu i mogą walczyć z najlepszymi o palmę pierwszeństwa.
Tutaj chciałbym serdecznie podziękować firmie Centrum Zdrowia Gołębi, Marcinowi Raczyńskiemu za utrzymywanie mojego stada w super zdrowiu, że można powiedzieć, bo naprawdę fajnie leciały i tu dzięki Marcinowi i jego tutaj no, poradom i preparatom, które oni tutaj stworzyli. Także serdecznie dziękuję.
Na tym kończymy naszą wizytę u tak znakomitego hodowcy, życząc mu dalszych sukcesów w hodowli, w życiu zawodowym i prywatnym. Dobry lot! Montaż i realizacja Studio Filmowe Tornado.